Fundusze Europejskie z ludzkiej perspektywy. Podcast Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Michał Hajduk. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu o funduszach europejskich. Dziś opowiem o Mediatece MeMo, znajdującej się na ulicy Moniuszki 5 w Łodzi. Chodzą słuchy, że jest to najnowocześniejsza biblioteka w Polsce. Mediateka została otwarta 22 listopada bieżącego roku. Znajduje się w kamienicy, która jeszcze do niedawna nie wyglądała tak okazale. Jednak województwo łódzkie zna sposoby na odnowienie takich perełek. Dzięki wsparciu funduszy europejskich udało się stworzyć miejsce, z którego mogą korzystać wszyscy mieszkańcy oraz przyjezdni. Wystarczy tylko być posiadaczem karty bibliotecznej. Na początek kilka faktów. Historyczna kamienica, w której znajduje się Mediateka MeMo, położona jest przy dawnym pasażu Meyera. Tak nazywało się kiedyś 200-metrowe przejście prowadzące do ulicy Piotrkowskiej. Nazwa wzięła się od fabrykanta, Ludwika Meyera, do którego należała zarówno ta ulica, jak i budynek, gdzie obecnie znajduje się MeMo. Kwota dofinansowania, czyli ponad 36 milionów złotych, pozwoliła na obszerny remont zabytkowej kamienicy. Z tego powodu cały proces, od projektu po realizację, odbywał się pod nadzorem kuratorskim. Z pewnością nie będziecie mieć Państwo problemów z trafieniem do Mediateki. Na ulicy Moniuszki, pomiędzy numerami 3 i 5, znajduje się duży, kolorowy szyld zapraszający do wejścia. To przedsmak tego, co czeka Państwa w środku. Tam również nie brakuje kolorów. MeMo to więcej niż typowa biblioteka. To centrum kulturalno-multimedialne. Miejsce, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością. Konwencjonalne wypożyczanie książek to tylko jedna z funkcji Mediateki. Znajdziecie tu Państwo profesjonalnie wyposażone studio nagrań i montażu dźwięku. Dzięki niemu możecie na przykład zrealizować swój podcast. Są także pracownie multimedialne oraz sale warsztatowe. Na fanów gier czeka sala gamingowa z najnowszymi konsolami PlayStation oraz Xbox, systemem VR, a także symulatorem lotu i symulatorem wyścigowym. Nie wiem jak Państwo, ale ja przez moment chciałbym poczuć się jak prawdziwy pilot. Jest też sala gier planszowych, komiksów oraz mangi, w której znajdziecie aż 3000 publikacji. Sale wyposażone są w kabiny akustyczne, w których można się odizolować i zagłębić w lekturze. Klocki Lego to kolejna zachęta do odwiedzin. Jeśli chcecie dać się porwać gorączce układania, w MeMo jest specjalna sala Legowisko. Możecie włączyć swoją wyobraźnię i przy pomocy 100 tysięcy klocków, które się tam znajdują, wykreować swój własny zabawkowy świat. Dla osób chcących rozpocząć muzyczną karierę lub po prostu dla tych, którzy chcą się dobrze bawić i rozwijać swoje pasje, Mediateka oferuje salę wyposażoną w instrumenty muzyczne. Znajduje się tam także kolekcjonerski gramofon Oscar oraz zbiór 1500 winyli. Na terenie MeMo dzięki wsparciu funduszy europejskich udało się także zaaranżować salę wykładowo-warsztatową oraz kawiarnię. Już w pierwszym tygodniu od otwarcia mogliśmy podziwiać ciekawe występy i spotkania, a będzie tego znacznie więcej. Kalendarz wydarzeń możecie Państwo sprawdzić na stronie www.memo.lodz.pl.
Budynek dostosowany jest także dla potrzeb osób z niepełnosprawnościami, tak aby każdy bez przeszkód mógł korzystać z bogatej oferty Mediateki MeMo. Mógłbym jeszcze długo wymieniać zalety tej instytucji, jednak nic nie zastąpi osobistej wizyty w tak wyjątkowym miejscu. Zachęcam więc Państwa do odwiedzenia Mediateki MeMo. To niesamowita przestrzeń, gdzie możecie Państwo rozwijać swoją kreatywność oraz wyobraźnię. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.